Zaproszenie i przepraszamy za spóźnienie, ale niektórzy z dziennikarzy byli na otwarciu wiaduktu nad autostradą A jeden, w związku z tym no to też bardzo ważne wydarzenie medialne, niech ono dociera do naszego społeczeństwa. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w związku z kampanią, którą prowadzimy, Liczy się Polska i siedmiuset siedemdziesięcioma miliardami złotych, które mają trafić do, do naszego kraju i w ramach perspektywy następnej unijnej dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia sześć i w ramach środków związanych z odbudową w ramach Funduszu Odbudowy Europy. Krajowy Program Odbudowy, jeżeli chodzi o, o Polskę, istnieje, przekonsultowany z wieloma środowiskami. W, w Sejmie chcemy go ratyfikować i już prawdopodobnie będziemy robić to czwartego maja. Drodzy Państwo, jeżeli Polska w, i, i Parlament Rzeczypospolitej Polskiej nie, nie przyjmie tej ratyfikacji, no to niestety te pieniądze do Polski nie trafią, a poza tym zagrożona jest cała Europa, no bo w, tak jest we wspólnocie europejskiej, zgodnie z zapisami w traktatach europejskich co do takich rzeczy jak budżety musi być zgoda i zresztą Państwo wiecie, że negocjacje odnośnie budżetu unijnego, budżetu związanego z odbudową Europy po pandemii trwały bardzo długo i tu bardzo dzielnie spisał się pan premier Mateusz Morawiecki, który zadbał o to, żeby do Polski jak najwięcej pieniądz, pieniędzy trafiło. Sam zresztą był twórcą i pomysłodawcą do pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen, aby taki fundusz odbudowy w Europie powstał. I te pieniądze, gdzie one trafią? Tak naprawdę to trafią do każdego z nas, do każdego Polaka. Przede wszystkim trafią na inwestycje, na budowę dróg, oczyszczalni ścieków, bo w dalszym ciągu Polska, zwłaszcza polska wieś gminna jest tu zbyt słabo skanalizowana, więc te pieniądze muszą. Trafią na zieloną energię. My jesteśmy w, w czasie, w trakcie transformacji energetycznej, transformacji klimatycznej. Oczywiście jest ona rozłożona na kilkadziesiąt lat, ale Polska przed tym stoi. Trafią na cyfryzację, trafią na szkoły, trafią do służby zdrowia. My chcemy, żeby szkoła dwudziestego pierwszego wieku Polska była szkołą nowoczesną, podobnie i kultura, z którą tu w większości wszyscy jesteśmy związani, zwłaszcza państwo dziennikarze. Służba zdrowia. No chcemy wreszcie, aby ta służba zdrowia już była tak systemowo rozwiązana, żeby tych pieniędzy w służbie zdrowia nie zabrakło i żeby rzeczywiście one przede wszystkim szły tam, gdzie iść powinny, czyli zabezpieczały pacjenta, zabezpieczały Polaków, którzy ze służby zdrowia korzystają. My mamy przeliczone pewne rzeczy, Państwo na swoje maile otrzymacie taką notatkę prasową, bo do tej pory region nasz, region łódzki, skorzystał z ponad pięćdziesięciu miliardów złotych, jeżeli chodzi o finanse związane z Unią Europejską. Mamy też przeliczone, ile może stracić na przykład powiat radomszczański. Nie wiem, czy mamy taką planszę. Mamy. Popatrzcie Państwo, to jest dwa miliardy dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Jeżeli to nie zostanie przyjęte. A dla ziemi radomszczańskiej są to kolosalne pieniądze na to, żeby się ziemia radomszczańska rozbudowała, żeby był dalszy rozwój. Chodzi też o małych, średnich i wielkich przedsiębiorców, więc do wszystkich nas te pieniądze będą skierowane. Chciałabym, bo to jest dość ważne i, i powinniście Państwo o tym wiedzieć, że wtedy, kiedy była ratyfikacja funduszów unijnych w dwa tysiące ósmym roku, bo wtedy Sejm dopiero ratyfikował na perspektywę dwa siedem dwa czternaście, wtedy byłam prezydentem Radomska, Klub Prawa i Sprawiedliwości głosował właściwie, można rzec, że nieomal jednoznacznie za przyjęciem tego funduszu. I podobnie działo się w roku dwa tysiące piętnastym, to też perspektywa unijna dwa czternaście dwa dwadzieścia, w trakcie której właściwie wszyscy jeszcze jesteśmy, bo ona jeszcze trwa, bo zawsze się dolicza do niej dwa lata. Będziecie też tam w tej notatce prasowej macie zapisane, na co dostaliśmy pieniądze, czy miasto Radomsko, czy poszczególne gminy. Ja to, co pamiętam, to na budowę obwodnicy, ta, która istnieje, ten fragment, który istnieje i mamy nadzieję, że wreszcie rozpoczną się prace związane z dalszą częścią obwodnicy, czyli tej południowej i wschodniej. Tych części, dlatego że Główny Dyrektor Ochrony Środowiska już kończy pracę nad decyzją o uwarunkowaniach środowiskowych. Były pieniądze na walkę z podtopieniami. Pamiętacie Państwo, że my tu wybudowaliśmy ponad czternaście kilometrów rowów, kilka zbiorników retencyjnych, a zwłaszcza dotyczyło to odwodnienia terenów związanych ze strefą ekonomiczną, bo, bo takie były założenia umowy i z inwestorami, musieliśmy to zrobić, ale są to też dziesiątki milionów złotych na oczyszczalnię ścieków, na, na budowę z, złoków w Płoszowie, czyli zakładu, gdzie, gdzie mamy wysypisko śmieci i tak dalej. Gminy skorzystały też na oczyszczalni ścieków, jak na przykład Lgota Wielka, też tam jest to czy wskazane, czy Gomunice na budowę przedszkola pasywnego. No i teraz tych pieniędzy będzie zdecydowanie więcej i taka nasza ogromna prośba, żeby to szło do społeczeństwa, bo ja wiem, że zdecydowana większość społeczeństwa jest za tym, aby Polska przyjęła Krajowy Program Odbudowy, abyśmy mogli pójść dalej do przodu, a mamy wielkie szanse na to, żeby rzeczywiście stać się krajem w czołówce krajów Unii Europejskiej, bo rzeczywiście jesteśmy jednymi z najlepszych, którzy poradzili sobie gospodarczo przez czas pandemii. Jak sami wiecie, właściwie można rzec, że bezrobocia u nas nie ma, produkcja przemysłowa rośnie, że bijemy tu rzeczywiście wszelkie rekordy. Z pandemii miejmy nadzieję, że ta trzecia fala już jest powoli za nami, bo te dane, które przychodzą o zakażalności każdego dnia są coraz bardziej optymistyczne. Szczepienia są w toku i jak wiemy, pierwszy, drugi, trzeci maja będą takie szczepienia masowe. Ci, ci wszyscy, którzy mają skierowania, mogą się zgłosić, więc tu nie ma żadnych przystanków i miejmy nadzieję, że do końca czerwca dwadzieścia milionów Polaków już będzie zaszczepionych, a do końca sierpnia myślę, że tych milionów jeszcze więcej przybędzie. Proszę Państwa, to co indywidualnie do Polaków usłyszycie Państwo, mam nadzieję, że już piętnastego maja, jak wiecie, miała być konwencja pana premiera Mateusza Morawieckiego dwudziestego marca, ale ze względu na duże uderzenie trzeciej fali została przełożona. Myślę, że będzie piętnastego marca, choć te terminy są bardzo elastyczne i tam dowiemy się o nowym Polskim Ładzie, czyli o propozycjach rządu, które przedstawi pan premier Mateusz Morawiecki, skierowanych do Polaków, właściwie do każdej rodziny polskiej, do każdego Polaka, bo jak wiemy, no już ta informacja medialna przez Was podawana była, czy to sprawa kwoty wolnej od, od podatku, która będzie zdecydowanie podniesiona, czy obniżenie, czy od, niepłacenie podatków, zwolnienie z podatków najniższych emerytur, dofinansowanie dla rodzin polskich, do, do przedsiębiorców. No będzie tego dużo. Ja nie znam szczegółów nowego Polskiego Ładu, o nich warto śledzić konwencję, która jest zapowiadana i Państwo usłyszycie. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Ze mną są